Ja akurat też pełniłem dyżur na pogotowiu awaryjnym i w nocy nic nie wiedziałem. Jak ja poszłem do pracy na pogotowie awaryjne, dopiero się dowiedziałem, ktoś z lokatorów przybiegł do nas i powiedział, że w nocy aresztowali. Także bezpośrednio mnie to nie dotknęło, a w ogóle to przyznam, że może trochę i szczęścia miałem, ale ja nigdy nie byłem aresztowany. Nigdy, zawsze udało mi się gdzieś tam uciec, jakoś zbiec. Później przez ten okres już po tym stanie wojennym, czy w okresie stanu wojennego i później. Więc nie wiedziałem, dowiedziałem się rano, no i wtedy dopiero w tej pracy, jak byłem na tym pogotowiu awaryjnym, to z tego pogotowia pojechałem właśnie też na kopalnię. Wtedy kopalnia już była obstawiona. Problem było, żeby na nią wejść. I w tym dniu, w tym 13, bo to było 13 niedziela, a strajk rozpoczął się też 13 na wieczór chyba, jak się nie mylę. Więc kopalnia była, bo to na pogotowiu awaryjnym to mieliśmy możliwość jeździć, przemieszczać się po całym mieście. I jak pojechałem na tą kopalnię, to zobaczyłem, że kopalnia jest obstawiona. Natomiast nikt tam nie wchodził, no ja przynajmniej nie próbowałem wchodzić, a ci, co pracownicy kopalni, oczywiście wjeżdżali i wyjeżdżali, prawda, pomimo stanu wojennego, to znaczy ogłoszonego, ale później ten strajk zorganizowali. No ja nie byłem przy udziale, znaczy się przy tym strajku na tej kopalni, bo to był praktycznie no, niecałe 2 dni w sumie, gdzie został spacyfikowany. No ja to oczywiście przeżywałem, pod kopalnię podjeżdżałem, ale wtedy już nie było takiej możliwości jak przy tym strajku, że można było wejść furtką. <clears throat> I to wyglądało groźnie. To te czołgi, te pancerne różne wozy i zomowcy w kaskach, w hełmach tych, także to nie było takie. Ci, co na kopalni, to mówię, byli oczywiście, wjeżdżali, wchodzili, wychodzili, prawda. Oczywiście byli tam kontrolowani, sprawdzani i tak dalej, ale no w każdym bądź razie przy samej pacyfikacji nie byłem. Natomiast napisałem tam wierszyki takie różne, między innymi ten, który się ukazał już chyba w 2 książkach, a nie wiedzieli, kto jest autorem, a to była taka ala niby piosenka 15 grudnia na tą melodię 13 grudnia roku pamiętnego, a to ja 15 grudnia roku pamiętnego milicja strzelała do ludu polskiego. W kopalni Jastrzębie rozpoczęli żniwo, potem Moszczenice załatwili żywo. Gdy pancerne wozy przez miasto jechały, to nie tylko ludzie, lecz i szyby drżały. Teraz na manifest ruszyli bandyci, bo tam strajkowali zziębnięci górnicy, coś takiego. Rozbili ich czołgami, bramy, barykady i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Taki rymowanka, wierszyk. No ale w owym czasie nawet był śpiewany przez niektórych. No.